Witam serdecznie i zapraszam wszystkie Panie spod znaku Strzelca na czytanie na nowy rok numerologiczny. Zobaczymy, na czym trzeba będzie się skoncentrować w tym nowym roku, co będzie wymagało takiej systematycznej uwagi, co będzie największym wyzwaniem tego roku, co możesz puścić wolniej, co ułoży się naturalnie, czyli bez większego wysiłku, co nie wymaga nadmiernej presji, czyli mniej znaczy więcej, co warto odłożyć na później, co przestanie mieć dla Ciebie znaczenie i bonus roku. Na czym trzeba będzie się skoncentrować? Być może bardziej na swoim wnętrzu, na tym, co czujesz, co myślisz, na jakimś takim powrocie do natury, na jakimś rozwoju duchowym, albo też na rozwikłaniu jakiejś zagadki, tak? Tutaj mamy kartę kapłanki. Karta kapłanki mówi nam y, o tym, że to nie jest czas na działanie, tak? Teraz czas zwrócić się do wnętrza, teraz roz, czas rozwijać swoją intuicję, y, swoją taką wewnętrzną mądrość, tak? Kierować się tym. Dobra, zobaczymy jeszcze, co będzie, na czym trzeba będzie się skoncentrować. Wiecie co? Tutaj może być jakaś tajemnica, tutaj może być coś ukrytego, tak? Może być sytuacja, w której ktoś za waszymi plecami was ocenia, w której być może to wy oceniacie kogoś za tej osoby plecami, tak? Mamy kartę sprawiedliwości, czyli wydaje mi się, że tutaj jest właśnie jakieś osądzanie i robienie czegoś za czyimiś plecami. Może to być też sytuacja, w której wy na przykład odkryjecie jakąś tajemnicę i zechcecie zadziałać w tym kierunku, może to mieć jakieś tam skutki prawne, tak? Że na przykład dowiadujesz się o tym, że ktoś cię oszukiwał i teraz chcesz załatwić to jakoś tam sądownie na przykład. Działasz w tym kierunku, nie wahasz się, ponieważ coś tu było ukryte. I to jakby na tym trzeba będzie się skoncentrować. Być może na tym, żeby odkryć tą rzecz, albo też na tym, żeby po prostu zawalczyć o siebie, żeby się nie poddać, żeby tu działać, tak? Być może też wykazać się sprytem w tym działaniu, żeby to wszystko pozałatwiać tak, jak należy. Co jeszcze mogłabym tu powiedzieć? Na czym trzeba będzie się skoncentrować, jeżeli byśmy tu mówili o jakichś innych kwestiach i na przykład o tym rozwoju ym, duchowym.
No kapłanka mówi nam też o osobie, która jest być może jakąś terapeutką, uzdrowicielką, zielarką, może tarocistką, może jakąś inną osobą zajmującą się pomocą ludziom, tak? Może być też sytuacja, w której ty zechcesz otworzyć coś swojego albo się czegoś douczyć. Zechcesz działać w którejś z tych dziedzin, tak? Tylko po prostu jakby może trzeba będzie tu się wykazać sprytem, a może po prostu nie mówić nikomu o tym. Jeżeli masz takie plany, masz takie marzenia, to może po prostu warto o tym nie wspominać, dopóki nie pozałatwiasz tych wszystkich spraw. Coś takiego nam się tu pokazuje. Dobra, co wymaga systematycznej uwagi? No tutaj mamy dziesiątkę denarów, więc wydaje mi się, że u niektórych osób może to być zdrowie, mogą to być też jakieś relacje rodzinne. Wiecie, pielęgnowanie na przykład tego, żeby mieć kontakt z rodzicami, z rodzeństwem, z kimś bliskim dla Was, no już z dziećmi też oczywiście. To będzie wymagało systematycznej uwagi, tak? Tutaj trzeba będzie się na tym skupić. Może być sytuacja, w której będziecie musiały balansować, tak? Bo yy, wiecie co? Może być tak, że ktoś będzie wami manipulował, że ktoś będzie chciał tego kontaktu, ktoś będzie chciał z wami rozmawiać, ktoś będzie, nie wiem, potrzebował po prostu tego kontaktu i w jakiś sposób będzie wami manipulował, no bo mamy tą kartę diabła. Albo, no i może będziecie musiały pobalansować, ale pamiętajcie o tym, że to będzie wymagało jakby takiej systematycznej uwagi. Tutaj też poruszyłabym kwestię tego, że może u niektórych osób jest jakiś pęd do gonienia za pieniędzmi, tak? Mamy kartę diabła, mamy tą dziesiątkę denarów. I wydaje mi się, że tutaj niektóre osoby mogą się w tym zapędzić. Tutaj trzeba jakby zachować równowagę, balans, yy, zastanowić się nad tym, co jest dla Ciebie w życiu ważne. Czy warto tak gonić za na przykład jakimiś tam dobrami materialnymi? I tutaj wydaje mi się, że to może wymagać takiej systematycznej pracy od Ciebie, żeby to zrozumieć na przykład. Dobra, co będzie największym wyzwaniem? Mamy tu króla mieczy, więc może to być mężczyzna z trygonu powietrza, bliźnięta waga wodnik, ale może to być też właśnie jakiś prawnik, jakiś lekarz. E, ogólnie osoba jaka też, jeżeli pomijamy tego prawnika i lekarza, tak, no bo tutaj Jakiś urzędnik też może być, ale y, może to być też osoba, która jest taka zimna emocjonalnie, no mężczyzna, który jest zimny emocjonalnie. To może być wyzwaniem. Bądź też sytuacja, w której będziesz musiała coś przeanalizować, coś pozałatwiać, tak? To może być jakieś takie wyzwanie dla ciebie. To, że na przykład będziesz musiała y, przemawiać publicznie albo z kimś się komunikować, z kim nie chcesz na przykład. Już patrzymy, co tu mamy jeszcze. Tak, wydaje mi się, że tutaj chodzi właśnie, no ewidentnie pokazuje nam się tu relacja. Relacja z takim mężczyzną i być może tutaj będzie zakończenie czegoś. I to będzie dla Ciebie takim największym wyzwaniem w tym nowym roku, że coś tu się kończy, ale widzisz, no coś tu się kończy. Może się ukończyć jakiś wieloletni związek, tak? A coś nowego się pojawi na horyzoncie. No bo wiadomo, że jeżeli tkwimy w czymś, gdzie nie ma na przykład uczuć, tutaj też jest sytuacja, w której będziesz podejmowała jakieś decyzje, no to będzie dla Ciebie największym wyzwaniem, tak? Bo Ty będziesz podejmowała decyzje. Ty będziesz analizowała, przemyślała, czy chcesz zostać w tym związku na przykład, w którym jesteś, ale to też może być jakakolwiek relacja, bo jeżeli jesteście singielkami i nie macie mężczyzny, tak, no to tutaj może być też jakaś inna relacja, przyjacielska, jakaś zawodowa nawet, czy rodzinna. Będziecie podejmowały po prostu decyzję, czy chcecie z taką osobą zimną, chłodną emocjonalnie yy, tworzyć jakąś tam relację po prostu, czy chcecie, czy to kończycie. To będzie zależało tylko i wyłącznie od Was i to będzie właśnie tym wyzwaniem roku. Co możesz puścić wolniej, czyli co nie będzie wymagało ciągłego kontrolowania. Tutaj mamy króla kielichów, czyli mm, jakieś takie Twoje poczucie bezpieczeństwa nie będzie wymagało ciągłego kontrolowania, tak? Ym, jakieś takie... Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że takie kierowanie się swoją intuicją, ym, dążenie do spełniania swoich marzeń, tak? Być może związanych właśnie z jakimś odejściem, z odejściem z jakiegoś miejsca, z pozostawieniem za sobą jakichś mm, relacji, które Ci już nie służą, odcięcie się być może od nich. Może to być też jakaś, wiecie co, relacja przyjacielska, że co nie będzie wymagało Twojego kon- ciągłego kontrolowania, to, że ktoś będzie przy Tobie i będzie Cię wspierał w Twoich zmianach, w Twoich planach, w Twoich marzeniach, w realizacji Twoich marzeń. Tu jest ktoś, kto podpowiada, ktoś, kto coś mówi, ktoś coś radzi, ktoś w czymś pomaga, być może też pozałatwiać jakieś formalności, może to być jakiś przyjaciel właśnie. To nie będzie wymagało Twojego kontrolowania, no bo tutaj jakby jest jakiś przyjaciel, przyjaciółka być może, która Ci pomoże. Albo też jakiś terapeuta na przykład. Dobra, teraz mamy co ułoży się naturalnie, czyli co nie będzie wymagało Twojego większego wysiłku. No i tutaj też mamy. Tutaj mamy królową kielichów z kolei, tak? Czyli naturalnie nam się tutaj układa życie w zgodzie ze sobą, tak? To nie wymaga Twojego jakiegoś tam wielkiego wysiłku, nie będzie wymagało Twojego wielkiego wysiłku. Mamy królową kielichów. To jest kobieta, która żyje w zgodzie ze sobą, która rozumie swoje emocje, która potrafi je nazwać, która yy, spełnia swoje marzenia. Tutaj być może staniesz przed właśnie jakimiś wyborami i wydaje mi się, że te wybory będą słuszne, bo one po jakimś czasie przynoszą Ci zwycięstwo. One po jakimś czasie dają Ci satysfakcję. To nie jest tak, że to jest od razu i Ty od razu czujesz się dobrze, wspaniale, jesteś spełniona, tylko po prostu jakby podejmujesz jakieś decyzje i bez Twojego większego wysiłku po jakimś czasie przychodzi do Ciebie sytuacja, w której czujesz się osobą spełnioną, zadowoloną, wspieraną być może, też wspierającą, pomagającą komuś w jakichś sytuacjach. A tutaj mamy, co nie wymaga nadmiernej presji, czyli mniej znaczy więcej, no i mamy ósemkę mieczy, czyli mniej jakiegoś zamartwiania się, mniej y, takiego bycia w trybie ofiary będzie dla Ciebie dobre, mniej sytuacji, w których nie będziesz czuła się pewna siebie, w której będziesz się bała podjąć jakieś działanie. Jakby teraz jest czas na to, żeby wziąć odpowiedzialność za swoje życie, a nie kierować się jakimiś lękami i się blokować przed ruszeniem, przed podjęciem tych ważnych dla Ciebie decyzji, tak?
No i tutaj też pokazuje nam się sytuacja, w której być może Ty po prostu ym, utknęłaś w jakimś związku, w jakiejś relacji. Cesarz mówi nam o mężczyźnie, o jakimś takim ważnym mężczyźnie w Twoim życiu, tak? Wydawało Ci się to spełnieniem marzeń, żyłaś w jakiejś iluzji i teraz jakby czas to zakończyć, bo dostrzegasz, że Ty tu utknęłaś. Jeżeli nie chodziłoby o mężczyznę, może to być też praca, tak? Sytuacja na przykład z szefem. No i mamy tu jakieś zakończenie. Koniec tej iluzji po prostu. Dostrzegasz pewne rzeczy, chcesz to zakończyć, bo widzisz, że to cię przed czymś blokuje, a im mniej takich blokad i im mniej lęku przed tym, co będzie, tym lepiej. Co warto odłożyć na później? Tutaj mamy szóstkę denarów. Czyli na pewno warto odłożyć na później zaciąganie jakichś kredytów, pożyczek, tak? Może też wspieranie kogoś, sprzedaż czegoś, kupno czegoś. Tutaj jakby warto to odłożyć na później. A dlaczego? Dlatego, że być może mm, pojawią się jakieś, jakaś wymiana zdań, jakieś kłótnie, tak? Tutaj może być tak, że planowałyście z kimś swoją przyszłość, chciałyście <clears throat> wziąć kredyt na przykład na zakup domu, to jest tylko taki przykład, tak? Ale tu wychodzą jakieś nieporozumienia, nie możecie się dogadać. Tutaj jakby pokazujecie swoją siłę, chcecie pokazać, no nie wiem, że sobie ze wszystkim poradzicie, tak? I działać, ale tu jest dużo ognia. Tutaj jakby jest jakaś kłótnia, tu jest jakaś sprzeczka, nie ma co iść w tym kierunku. Dlatego warto na razie odłożyć to na później. Warto poczekać, aż sprawy się jakoś ułożą, jak, aż nie będą takie zaognione, tak bym powiedziała. Takie agresywne. Dobra, jeżeli nie chodziłoby o taką sytuację, to co tu warto odłożyć na później? Być może poświęcanie się dla kogoś, takie pomaganie komuś, udowadnianie, jaka to ja jestem fajna i pomocna, tak jak to ja sobie ze wszystkim radzę. Pomagam komuś na przykład zacząć coś nowego, ale są tu jakieś takie konflikty, to się, to może się zakończyć konfliktem po prostu, dlatego pewnie to warto odłożyć na później. Co przestanie mieć dla Ciebie znaczenie? No i tu mamy królową denarów, czyli Co przestanie mieć dla Ciebie znaczenie? Myślę, że jakieś takie nadmierne dbanie o siebie, o siebie, o dom, o porządek, o dzieci, o skupianie się na tym, że ja to wszystko ogarnę, tak? No coś takiego nam się tu pokazuje. Znowu ta karta nam się... Może być też tak, że mm, mogłaś chcieć zostać swoją własną szefową, tak? Albo otworzyć coś swojego, albo, nie wiem, rozwijać się. Tu mamy pazia mieczy, więc jakiś, jakaś nauka mogła wchodzić w grę, jakieś kursy, szkolenia. Więc to jakby przestaje mieć dla Ciebie znaczenie, jakby dochodzisz do wniosku, że żeby spełniać swoje marzenia i rozwijać swoje pasje, Ty wcale nie musisz się jeszcze czegoś tam uczyć, no bo Ty tą mądrość wewnętrzną masz w sobie i to przestaje mieć dla Ciebie znaczenie, jakieś tam papierki, tak, na przykład. No i bonus roku, tutaj mamy kartę przebudzenia, <clears throat> czyli być może zmienicie perspektywę, tak, patrzenia na swoje życie. Być może przebudzicie się i dostrzeżecie coś w zupełnie innym świetle. No i może to być też właśnie taka sytuacja, w której dostrzeżecie, że mm, trzeba nad czymś popracować, tak? Tutaj może trzeba popracować nad związkiem, mm, trzeba albo popracować nad tym związkiem, albo się rozejść, bo coś tu nie idzie tak, jakbyście tego chciały, bo może ktoś jest właśnie zbyt myśli o sferze materialnej, bo ktoś na przykład jest zimny emocjonalnie, nie okazuje Wam uczuć. Tutaj może być tak, że po prostu to dostrzegacie i no i odchodzicie od czegoś takiego. Jeżeli nie chodziłoby też o partnerstwo, no to może chodzić oczywiście o każdą inną relację, koleżeńską nawet, że dostrzegacie, że ktoś tu na przykład w jakiś sposób Was wykorzystywał, nie wiem, jest jakaś koleżanka, która do Was przychodzi tylko kiedy coś od Was chce na przykład, tak? No i nie wiem, dostrzegacie tutaj tą sytuację i postanawiacie zakończyć taką relację, po prostu odcinacie się od tego. Jeżeli też nie chodziłoby o relację, może to być jakaś współpraca. Tutaj coś, no też dostrzegasz, że coś nie jest tak, jak być powinno. Może jesteś traktowana nieodpowiednio, no i też możesz chcieć zakończyć taką sytuację. No ewidentnie przebudzisz się tu w tym roku, tak? I coś dostrzeżesz. Dobrze, teraz zobaczymy kartę z wyroczni.
Chroń skarb. I już czytamy. To jest w odwrocie. Czy z łatwością okazujesz lojalność tym, którzy na to nie zasługują? Nadszedł czas, abyś ocenił, wobec kogo jesteś lojalny i czy te osoby odwzajemniają się tym samym. Niektóre związki są tworzone dla wygody, a niektóre faworyzują jedną stronę z niekorzyścią dla drugiej. Wrażliwość wynikającą z lęku łatwo można wykorzystać. A może brak równowagi w Twoim związku jest Twoim świadomym wyborem? Jeżeli tak jest, nie ucierpisz na takim układzie. Jeżeli wierzysz, że znalazłeś bezpieczne schronienie, pamiętaj również, że prawdopodobnie będziesz musiał zapłacić za nie odpowiednią cenę. Możliwe, że musisz przyznać sam przed sobą, że idziesz na zbyt daleko idące kompromisy, żeby zdobyć iluzję bezpieczeństwa. Bądź wierny swoim marzeniom i pamiętaj, że anioły postawią na Twojej drodze odpowiednie osoby, żebyś mógł dalej kroczyć ścieżką najwyższego dobra. Zachowaj ostrożność i bądź świadomy wszelkich ustępstw w aktualnych związkach i projektach. Nie oddawaj wszystkiego w zamian za jeden uśmiech. I to by było na tyle dla Was, drogie Panie. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!